Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja przygotowuję sos do pizzy. Oczywiście przepisów na sos do pizzy jest wiele. Przypuszczam, że mój, który Wam dzisiaj pokażę, nie jest stuprocentowo oryginalnie włoski, jednakże mi taki sos bardzo smakuje, więc zapraszam na przepis.
Do garnka wlewam dwie łyżki oliwy z oliwek. Kroję szalotkę i wrzucam ją na rozgrzaną oliwę. Do garnka wrzucam także posiekaną papryczkę chili. Smażę wszystko chwilę, aż cebula się zeszkli. Następnie dodaję obrany i pokrojony czosnek, a później obraną i startą na tarce marchewkę. Smażę wszystko dwie trzy minuty. Następnie do garnka wlewam pastę pomidorową oraz odrobinę wody. Dodaję sól, łyżeczkę suszonej bazylii oraz pół łyżeczki suszonego rozmarynu. Gotuję sos na pizzę około pięciu minut. Następnie zdejmuję garnek z ognia i miksuję sos na gładką masę. Tak przygotowanym i wystudzonym sosem smaruję wierzch ciasta na pizzę.
Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam Was do oglądania innych filmów na tym kanale, do subskrypcji kanału. Zajrzyjcie także na mojego bloga w w w kropka pani fotograf gotuje kropka e u.